Dojechaliśmy właśnie na bus terminal w Phuket, Old Town. Teraz czekamy na taksówkę. Zamówiliśmy sobie Bolta, bo wychodzi praktycznie połowę taniej niż Grab, więc sprawdzajcie w aplikacjach, bo różnie to jest. A nam tą razem się udało. Grab chciał sześćset dwadzieścia za przejazd, a Bolt trzysta sześćdziesiąt. Więc wychodzi dużo taniej. No i co, czekamy na taksówkę i jedziemy bezpośrednio już do hotelu. My już dotarliśmy do naszego hotelu. Indochine Resort się nazywa. Mamy pokój Ocean Studio. No i chodźcie, zapraszam, pokażę wam, jak wygląda. Przestronny bardzo pokój. Mamy sofę. Bardzo duże łóżko. Szafa też sporych rozmiarów. Biurko. Jakby ktoś potrzebował popracować. Telewizor jest, my nie używamy, ale jest. Lodówka. Jakieś napoje. Ale to, co najfajniejsze, jest na zewnątrz. Czyli przepiękny widok. No i jacuzzi. Z tego na pewno będziemy korzystać. Zwłaszcza, że mamy taki widok. Ta plaża tutaj to jest Patong Beach. Więc bardzo blisko jesteśmy samego centrum tutaj. A jednocześnie na tyle daleko, że jest spokój. Mamy też drugie wyjście do jacuzzi.
Tu jest taka kabina prysznicowa. No i, no i tu jest taka mała łazienka. Toaleta. Dwie umywalki. Ręczniki, szlafroki. Będąc na Phuket, oczywiście trzeba odwiedzić najsłynniejszą ulicę tutaj, czyli Patong. Z tym, że jest dopiero dziewiętnasta, więc tu jeszcze się mało dzieje, nie ma imprez, ale przyjdziemy tutaj też, jak będzie wieczór i ulica będzie tętniła życiem. Mnóstwo barów, sklepów wszelakiej maści. <laughs> Imprezy dopiero od dwudziestej pierwszej, więc na razie mega spokojnie. Te wszystkie bary o dwudziestej pierwszej zapełnią się ludźmi. Ciężko będzie się dostać do niektórych.
A tak wygląda ta ulica wieczorem.
Yeah, that was last ladies and gentlemen. And give it up for Maddie O'Keefe.
Taką koszulkę ma.
Dzień dobry, witajcie kolejnego dnia. Zobaczcie, jak pięknie dzisiaj od rana. Pełne słońce. Jedziemy z hotelu w kierunku Patongu. Zobaczcie, jaki korek. Mamy do przejechania trzy kilometry, a już jedziemy dwadzieścia minut. No i zrobiliśmy może z kilometr. Spory dzisiaj korek. A jak chcecie zjeść coś dobrego, to jakieś sto metrów od Patongu w tą stronę, jak się pójdzie, w restauracji numer sześć, to się tak nazywa. Jest jedno z najlepszych tutaj jedzeń. Bardzo ciężko o stolik, trzeba swoje odstać z reguły, ale jedzenie mają naprawdę mega.
Zaraz wam pokażę. Dzisiaj nam się udało, bo widzę, że nie ma dużej kolejki. Ale jesteśmy dość wcześnie, jest siedemnasta dopiero. O godzinie dziewiętnastej to już tutaj ciężko się dostać. Zobaczcie, to jest ta restauracja. I ona zawsze jest pełna. Także jak macie dylemat, co zjeść na Phuket tutaj, no śmiało możecie tutaj przyjść. Na pewno nie będziecie zawiedzeni. Ja już dostałem swoje zamówienie. Zobaczcie, jakie tutaj ogromne porcje mają. Zobaczcie, parę minut później już się kolejka zrobiła w oczekiwaniu na stolik. Zobaczcie, jaka zorganizowana łapanka policji. Łapią wszystkich turystów, którzy jadą i sprawdzają, czy masz kask i prawo jazdy kategorii A międzynarodowe. Praktycznie codziennie taka akcja jest tutaj organizowana, więc trzeba bardzo uważać. Tysiąc batów kosztuje taka przyjemność jazdy bez prawa jazdy i mnóstwo kłopotów, jeżeli coś się wydarzy, bo żadne ubezpieczenie wtedy nie obowiązuje, więc musicie mieć prawo jazdy kategorii A. No. I wszystkich, którzy jadą od razu. To jest droga z Patongu. Jakbyście jechali w stronę Kamali na wysokości hotelu Indochiny.
Przyjechaliśmy teraz na market Malin Plaza. Zobaczcie, ile tutaj jest jedzenia. Kebaby, kaczki całe, ćwiartki, połówki.
All right, honey, where do you want to go? You want to go to that big mall, I know.
Tu na świeżo pierogi robią. Gyozy z krewetkami. Thank you. Thank you. Thank you. Możecie spróbować od razu. Zobaczcie, ile owoców. Jeśli lubicie, to jest durian. Taka paczka mini ananasów. siedemdziesiąt batów, czyli jakieś osiem złotych, osiem pięćdziesiąt. Takie olbrzymie mango. Też gyozy z krewetkami. dwanaście sztuk sto batów, czyli dwanaście złotych. Złotówkę jeden tak. Świeże rybki. Pamiętajcie, że sto batów to jest dwanaście złotych. Mango sticky rice, czyli
แบงก์ก็สกายค่ะ สวัสดีค่ะ
e, czyli najbardziej znany tajski deser. Tutaj pani będzie roti robić. Czy takie nasze naleśniki z bananem. Do tego mogą być z czekoladą, z cynamonem. Tam kumpiry robią.
Kaczki wiszą oczywiście. Tutaj pani klei pierożki. Tu już czuć duriana stąd. <laughs> Dopiero się zacznie wielki night market, ale myślę, że tak koło osiemnastej, dziewiętnastej. To przy okazji akwaria z rybkami. Jak ktoś lubi skubanie stóp, to, to tutaj. No i to jest taki markecik. Że głodni na pewno nie wyjdziecie stąd. Jeszcze wam pokażę, jakie porcje krewetek gotowych po sto batów. Szaszłyczki. Tu porcje. Także my idziemy coś zjeść. I kolejna nasza wizyta w restauracji numer sześć. <laughs> Zobaczcie, jakie porcje dzisiaj dostaliśmy. A zupa to już jest, kurczę, podawana, nie wiem, w wiaderku chyba. Dobry wieczór. Zobaczcie, jaka burza się rozstrzelała nad Patongiem.
Widać tylko błyskawice, natomiast nie słychać grzmotów. Więc musi to być z tyłu góry. Tutaj na morzu spokojnie. A tutaj takie błyskawice. Dobrej nocy, cześć. Dzień dobry, dzień dobry. Ostatni dzień dzisiaj tutaj na Phuket. Mamy nad ranem lot do Bangkoku, więc przenosimy się bliżej lotniska, do hotelu, tak żebyśmy mieli już, już bardzo blisko. Żebyśmy nie musieli w nocy jechać tutaj z Patongu. Prawie godzinę mamy drogi do lotniska. Opuszczamy nasz hotel Indochiny. Dzisiaj pogoda taka słaba, w nocy przeszła burza. Teraz jest tak mgliście, żeby nie powiedzieć, że zachmurzono. Ale mega upał przez to, bardzo wielka wilgotność. Ostatnie spojrzenie i ruszamy w drogę. Dojechaliśmy właśnie na Patong. I zobaczcie tutaj, tuż przy samym wejściu na Patong jest taki przystanek autobusowy, z których odjeżdżają autobusy i za sto batów wiozą was na lotnisko. I właśnie z takiego będziemy dzisiaj korzystać, bo mamy hotel, tak jak już wam mówiłem wcześniej, mamy hotel przy samym porcie lotniczym, więc najwygodniej nam będzie wziąć taki autobusik za sto batów od osoby. trzydzieści dwa kilometry mamy do przejechania. Pokazuje nam godzinę dziesięć, że pojedziemy nim. Fajna opcja, więc pakujemy się. Nasze bagaże już są zapakowane. No i będziemy za siedem minut ruszać.
Dzień dobry, czwarta dwadzieścia. My opuszczamy nasz hotel i udajemy się na lotnisko. Mamy jakieś siedem minut do przejścia, czyli bardzo blisko jesteśmy lotniska. No i będziemy mieli lot do Bangkoku. Zobaczcie, jaka puszcza. Pusto jest o tej godzinie. Cisza, spokój. A tam już jest teren lotniska. Jesteśmy właśnie na lotnisku. Mamy dwie i pół godziny do odlotu, a na lotnisku pustki. Bramkę podobno otworzą na dwie godziny przed odlotem, więc mamy jeszcze jakieś dwadzieścia pięć minut. Musimy bagaż nadać, bo mamy jeden rejestrowany. Tutaj można też zrobić w takich maszynach. Samodzielnie się odprawić. A tak wygląda właśnie lotnisko na Phuket. Jeszcze wam nie powiedziałem, że lecimy liniami Vietjet. Czyli tym razem już nie AirAsia, a Vietjet. Miał dużo lepsze ceny lotów. Za dwa bilety zapłaciliśmy osiemnaście dolarów. <laughs> Czyli dziewięć dolarów od osoby. Super cena, uważam, za lot z Phuket do Bangkoku. Ale fakt faktem, że kupowaliśmy prawie dziewięć miesięcy wcześniej. Więc pewnie cena dlatego taka atrakcyjna.
Dzięki za oglądnięcie tego odcinka. Oczywiście zapraszam do oglądania naszych kolejnych przygód. Cześć!